Bracia i siostry, wy, którzy kochacie Ojczyznę. Święta miłości kochanej Ojczyzny czują się tylko umysły poczciwe, byle cię można wspomóc, byle wspierać. Nie żal żyć w nędzy, nie żal i umierać. Oto słowa biskupa Ignacego Krasickiego z hymnu do miłości Ojczyzny. Umiłowani. Jakie mam prawo do tego, by dzisiaj przemawiać? Mam takie, że pamiętam wybuch wojny światowej. Miałem dwanaście lat. Niedługo potem, za kilka lat, włączono mnie do konspiracji. Od tamtych lat jestem akowcem, a od kilkunastu lat kapelanem Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, oficerem Wojska Polskiego. Legitymuję się więc prawem do tego, by dzisiaj przemówić. Pamiętamy słowa Ewangelii. Kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. My, akowcy, nie wywyższamy się, my się poniżamy, bo jesteśmy sługami narodu. Umiłowani. Atak armii niemieckiej na Polskę, jak wszyscy wiemy, nastąpił pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Przededniem. W powiecie brzeskim, gdzie się urodziłem, gdzie mieszkałem, słyszeliśmy pierwsze strzały, słyszeliśmy pierwszy huk samolot, samolotów, które leciały nad Tarnów, nad Mościce.
O godzinie czwartej czterdzieści Luftwaffe rozpoczęło naloty na Wieluń. O godzinie czwartej czterdzieści pięć niemiecki pancernik ostrzelał wojskową składnicę tranzytową na Westerplatte, bronioną przez załogę Wojska Polskiego pod dowództwem majora Henryka Sucharskiego, pochodzącego z naszego niedalekiego Gręboszowa. Luftwaffe rozpoczęło atakowanie wszystkich lotnisk i wiele samolotów polskich zostało wtedy zniszczonych, zanim wzleciały w powietrze. Uderzenie lądowe było na całej linii granicy z Niemcami. Mimo bohaterskiego oporu, pamiętamy szesnasty Pułk Piechoty z Tarnowa poszedł na pierwszą linię i tam w pierwszych dniach września zginęło trzystu żołnierzy tego pułku. Mimo takiego oporu Niemcy szybko posuwali się naprzód, gdyż przewyższali nas ogromnie pod względem uzbrojenia. Polska, która powstała po stu dwudziestu trzech latach niewoli, szybko się odradzała, ale to było za mało, za krótko, dwadzieścia niespełna lat, żeby się zbroić. Nie starczyło w spotkaniu z przepotężną armią niemiecką. Bracia i siostry, pierwszy dzień września jest dla Polaków dniem szczególnym, dniem zadumy nad początkiem, nad wybuchem wojny światowej. Wojny, która przyoblokła się w postać fanatycznej eksterminacji narodów dokonywanej przez wyspecjalizowane struktury państw totalitarnych niemieckiego i sowieckiego. Wojna ta przyniosła krew, łzy, rozpacz i cierpienie dziesiątków milionów ludzi na całym świecie. Niemal cała Europa stała się jednym wielkim gruzowiskiem, a sześćdziesiąt milionów istnień ludzkich straciło życie. Na okupowanych ziemiach polskich Niemcy wprowadzili surowy reżim policyjny, realizujący politykę terroru wymierzoną w społeczeństwo polskie.
Jedną z najbardziej zbrodniczych organizacji było Gestapo, tajna policja państwowa, które miało za zadanie między innymi zwalczanie polskiego ruchu oporu, a więc przede wszystkim Armii Krajowej, udział w wyniszczeniu biologicznym społeczeństwa, realizację i inspirowanie zbrodniczych planów nazistowskiej polityki rasowej. Gestapo stosowało straszliwe metody przesłuchania, żeby tylko wydobyć od przesłuchiwanego to, co się chciało. Bito pejczami, nahajami, kolbą od broni, przypalano palnikiem, wieszano głową w dół, zdzierano paznokcie. Więzienia polityczne znajdowały się między innymi w Kielcach, w Radomiu, w Nowym Sączu, w Tarnowie, w Wiśniczu, w Zakopanem. Umiłowani. Po siedemdziesięciu czterech latach nadal musimy pamiętać o rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej. Przede wszystkim ze względu na tych, którzy w tamtym czasie na ołtarzu ojczyzny złożyli najwyższą ofiarę, walcząc i umierając z bronią w ręku. Pamiętać musimy także o tych, którzy tej broni nie mieli, ale zostali zamordowani w katowniach Gestapo. W tym szczególnym dniu, pierwszego września, powinniśmy również myśleć o naszej młodzieży, o jej przyszłości, do czego i dla kogo ta młodzież jest wychowywana, jakie będzie życie tej młodzieży, jeżeli się ironizuje patriotyzm, jeżeli się uważa człowieka religijnego i patriotycznego za anormalnego, a bezbożnego i zboczeńca za normalnego. Jest nad czym się zastanowić. Umiłowani, z wielkim pietyzmem trzeba nam wydobywać z ludzkiej pamięci krwawe ślady wydarzeń z okresu okupacji. Cieszymy się, że jest młodzież, która się tym właśnie zajmuje. Takim krwawym śladem jest także kamienica przy ulicy Urszulańskiej numer osiemnaście w Tarnowie.
Tutaj w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku do czterdziestego piątego znajdowała się osławiona siedziba Gestapo, katownia więźniów polskich i nie tylko. Stąd blisko było dowozić hitlerowcom więźniów z tarnowskiego więzienia przy ulicy Księdza Konarskiego na przesłuchania połączone z torturami, które dla wielu kończyły się tam właśnie śmiercią. Tu został również zamordowany mój wujek, Piotr Migda, brat mojej mamy, oficer szesnastego Pułku Piechoty w Tarnowie. Stąd ze złamanym nosem wyszedł mój kolega rocznikowy, ksiądz Antoni Kowalski z Wojnicza. Po wojnie w tej kamienicy często zjawiali się ludzie i pytali tych, którzy zamieszkiwali dawne izby przesłuchań. Pytali, jak się im tu mieszka, czy wspominają o nich, jak oni straszliwie byli tam przesłuchiwani, jak byli torturowani. A oto krótki biogram i fragment relacji jednego z inżynierów Jana Szembeka, urodzonego w lipcu tysiąc dziewięćset jedenastego roku, ucznia Gimnazjum Męskiego Księży Marianów na Bielanach pod Warszawą, absolwenta Szkoły Podchorążych, inżyniera rolnictwa po studiach w Krakowie, członka Z W Z, podporucznika Wojska Polskiego, żonatego z Wandą von Bilowgorow, ojca czworga dzieci, administratora majątku w Radłowie. Podporucznik Jan Szembek brał udział w kampanii wrześniowej. Wyróżnił się w czasie ratowania amunicji przy Placu Trzech Krzyży w Warszawie. Otrzymał Krzyż Waleczny. Przed kapitulacją stolicy został odznaczony Krzyżem Virtuti Militari. Po kapitulacji, gdy wrócił w rodzinne strony, został aresztowany wraz z ojcem i braćmi i wywieziony tu w nasze tereny.
Do generalnego gubernatorstwa i wtedy zatrudnił się w, nasz, w leśnictwie Wał Ruda, powiat brzeski, skąd pochodzi błogosławiona Karolina. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim aresztowało go gestapo pod zarzutem akcji zbrojnej przeciwko Niemcom. Został osadzony w więzieniu w Tarnowie. Posłuchajmy małego fragmentu jego wspomnień. Przewieziono mnie z więzienia przy ulicy Księdza Konarskiego na gestapo przy ulicy Urszulańskiej osiemnaście. Ręce miałem skute kajdanami. Modliłem się: Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci. Prosiłem o wytrwanie. Łzy popłynęły mi z oczu. W domu została żona, spodziewała się dziecka. W ciągu pierwszych dwóch minut czekania na korytarzu dostałem dwa razy w twarz za to, że nie stanąłem na baczność przed oprawcą hitlerowskim. W pokoju, do którego mnie wprowadzono, siedziało czterech śledczych. Stawiali mi pytania, przeciągało się to. Bolały mnie skute kajdankami ręce, nabiegłe krwią. Chciałem podnieść się w górę, ale wtedy S S man z całej siły uderzył mnie w spuchnięte dłonie. Potem, po czym zaczął zarzucać mnie pytaniami. Nie podobały się moje odpowiedzi. Co? Wrzasnął i chwycił rewolwer. Mierzył we mnie i od czasu do czasu zamykał jedno oko. Nagle poderwał się, lufa pistoletu pchnięta mocno do ust wyłamała mi cztery trzonowe zęby. Rozdarte wargi i dziąsła silnie krwawiły. Zaciskałem usta, starając się zatrzymać językiem luźne kawałki zębów i przełykać krew.
Za jakiś czas Esman powstał ponownie zza biurka i doskoczywszy do mnie, uderzył mnie kolbą rewolweru w skroń. Przewróciłem się. Wydawało mi się, że tracę przytomność. Jakoś boleśnie wykręciła mi się szyja i tył głowy, na którą upadłem. Krztusiłem się krwią, a język wyczuwał połamane zęby, tym razem z prawej strony. Oprawcy kopali mnie w klatkę piersiową, tak jak się piłkę kopie z rozmachem nóg. Opuchnięte wargi i dziąsła coraz bardziej utrudniały mi łykanie krwi. Bracia i siostry, możecie spotkać w internecie dalszy ciąg tych tortur. Przez katownię Gestapo przy ulicy Urszulańskiej w czasie wojny przeszły setki osób. Wiele z nich nigdy z tego domu nie wyszło własnymi siłami. Piwnice były zamienione na cele, a pokoje na izby przesłuchań. Więzień Jan Szembek miał wtedy trzydzieści jeden lat. Przetrzymał tortury. W połowie stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku został wywieziony do obozu w Auschwitz, a sześć tygodni potem do Birkenau, a w końcu do Oranienburga, skąd wyszedł w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Był człowiekiem wierzącym, był wielkim patriotą, oficerem Wojska Polskiego, specjalistą w sprawach rolniczych. Zatrudnił się w tych właśnie dziedzinach, szczególnie rolnictwa. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku otrzymał stopień kapitana rezerwy. Zmarł siedem lat przed żoną trzynastego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku w Gorzowie Wielkopolskim. Umiłowani patrioci polscy, katolicy, Naród to wspólnota składająca się z wielu pokoleń. Trwałość i sens jego istnienia wyraża się w uznaniu przez współczesne pokolenia obecności w organizmie narodowym pokoleń minionych. To były bohaterskie pokolenia. Uczyńmy wszystko, aby w nas żyjących trwali ci, którzy odeszli. Byśmy o nich nie zapomnieli. Nie wolno nam zapominać o naszych braciach i siostrach zamordowanych w katowniach Gestapo. Są to słowa pana profesora Włodzimierza Bernackiego, posła Rzeczypospolitej, organizatora dzisiejszych uroczystości. Rok temu przy dawnym budynku Gestapo podczas apelu, który prowadził pan inżynier Antoni Zięba z Tarnowskiego K I K-u, Klubu Inteligencji Katolickiej, wypowiedział on inne ważne słowa. Nasza obecność dziś w tym miejscu jest potwierdzeniem słuszności wyboru, jakiego dokonali nasi rodacy zamęczeni w tym miejscu. Wyboru prawdy i wolności. Zgodnie z odwiecznym zawołaniem Polaków: Bóg, honor, ojczyzna. Bracia i siostry, pomyślcie, jak straszliwie byli upokarzani nasi bracia i siostry w katowniach Gestapo, a potem N K W D i U B. Jak straszliwie byli upokarzani. Traktowani jak przedmiot i to podły. Ale też przypomnijmy sobie słowa dzisiejszej Ewangelii. Kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Są oni, ci, którzy odeszli, którzy cierpieli za ojczyznę, świadkami. Dają nam świadectwo, dają nam przykład, jak miłować ojczyznę, jak się dla niej poświęcać. Święta miłości kochanej ojczyzny przyjąć tylko umysły poczciwe, Byle cię można wspomóc, byle wspierać. Nie żal żyć w nędzy, nie żal być upokorzonym, nie żal umierać. Bracia i siostry, to, co dzisiaj powiedziałem, niech będzie przestrogą przed nowym rokiem szkolnym. A tę przestrogę ujmuję w słowach: człowiek bez Boga straszny jest dla siebie, straszny jest dla drugich. Katolik, patriota ma serce i patrza w serce. I nigdy nie posunie się do takich straszliwych zbrodni, do jakich się tak z wielką łatwością posuwają ci, którzy w Boga nie wierzą, którzy w nic nie wierzą. Wychowujmy przeto młodzież tak, jak nas Pan Bóg uczy, według dziesięcioro Bożego przykazania, według przykazań kościelnych. Kto jest patriotą prawdziwym, kto prawdziwie wierzy, kto praktykuje, ten na pewno przestępcą nie będzie. I z takim właśnie życzeniem, żebyśmy wpływali na wychowanie młodzieży, na jej kształcenie, by ta młodzież zachowała patriotyzm, miłość ojczyzny i Boga w sercu, kończę to moje przemówienie. Szczęść Boże!